Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie pośle, mam pytanie. 8 lat rządziliście, a gdzie jest wrak ze Smoleńska? Przez 8 lat oszukiwał pan ludzi, stworzył pan ideologię smoleńską, wielkie kłamstwo smoleńskie.
Dziękuję panu bardzo. Nie ma żadnego kłamstwa smoleńskiego. Są ofiary katastrofy smoleńskiej.
Proszę Państwa, no to jest klasyczny przykład tego, że nawet na tej sali są ludzie Putina. Bo to jest wielka obrona Putina. Tak. Ale zostawcie ich, proszę Państwa. To są po prostu ludzie, którzy albo świadomie, albo z głupoty, chorobliwej głupoty, po prostu tego rodzaju rzeczy robią. A gdzie jest... Proszę Państwa, spokojnie,
Szanowni Państwo, bardzo proszę o to, abyśmy mogli wysłuchać odpowiedzi.
spokojnie. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, usiądźmy, proszę Państwa, usiądźmy, proszę Państwa. Ja chciałem jednak kilka słów na ten temat powiedzieć. No bo gdzie jest wrak? Oczywiście u Putina jest wrak. U Putina jest wrak, bo gdyby nawet te resztki wraku, bo to są tylko resztki, znalazły się w Polsce, to pewnie łatwiej jeszcze by było udowodnić to, co już jest udowodnione, że to był zamach. A dlaczego tak bardzo, nie mówię o tych, którzy tutaj byli, być może, że byli tutaj po prostu na zasadzie, że zostali najęci, a być może rzeczywiście powinni się nimi służby zająć, tego nie wiem, ale chodzi o gigantyczną kompromitację tych elit tuskowych, które oddały śledztwo Rosjanom wbrew prawu, które po prostu chodziły tam na kolana, okłamywały tak jak Kopacz okłamywała Polaków, że tam wszystko zostało przekopane, że wszystko było wspaniale. Okazało się, że później w trumnie były ciała pomieszane, były brudy, były jakieś tam niedopałki papierosów, że po prostu bezczeszczono te ciała. To wszystko, proszę Państwa, wiemy, to zostało udowodnione, pokazane. Jeżeli ktoś mówi o jakimś kłamstwie smoleńskim, to jest jasne, jego sznurki, że tak powiem, prowadzą w stronę Moskwy. Niezależnie czy bezpośrednio, czy przez innych, ale z całą pewnością prowadzą.